Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek motoryzacyjno-techniczny o autach używanych. Tym razem materiał o Hyundaiu Elantrze siódmej generacji, czyli tutaj mamy czterodrzwiowy sedan segmentu C, oferowany od dwa tysiące dwudziestego roku, sześciobiegową manualną skrzynią, sześciobiegowym <clears throat> automatem, aczkolwiek u nas niedostępny. U nas była skrzynia C V T, tylko na niektórych rynkach było jeszcze sześcio-siedmiobiegowe skrzynie D C T, czyli dwusprzęgłowe. U nas tego nie doświadczymy, tylko auta ze skrzyniami C V T. <clears throat> Co można powiedzieć o samym samochodzie z takich suchych danych technicznych? Samochód jest dosyć długi, czterysta sześćdziesiąt pięć centymetrów, szerokość sto osiemdziesiąt dwa, wysokość sto czterdzieści dwa, rozstaw osi dwieście siedemdziesiąt dwa centymetry i bagażnik czterysta siedem litrów. To powiem szczerze, że jak na tak duży samochód, to bagażnik jest bardzo mały. Ja w Loganie miałem bagażnik ponad pięćset dziesięć litrów. <clears throat> Nie wiem, co oni z tymi, z tymi autami robią, że te bagażniki są takie małe. Jeszcze w sedanie, gdzie to jest bardzo odczuwalne. Ciężko zatwier-, ciężko stwierdzić też segment Elantry. E, tak naprawdę niby jest to sedan, gdzieś tam pozycjonowany wysoko, aczkolwiek według mnie, dla mnie zawsze ten samochód to był taki segment budżetowych sedanów. E, tutaj te ceny są wywindowane według mnie, e, bardzo, bardzo dużo. O cenach za chwilę powiem. E, auto było oferowane tutaj na rynku europejskim z jednym silnikiem, właściwie jeden sześć M P I, e, dwa wtryskiwacze na cylinder. E, na niektórych rynkach pozaeuropejskich były silniki jeden sześć T G D I, dodatkowo dwa zero G D I, jak także wersja hybrydowa. Auto w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeszło facelifting, e, także tak tutaj to wygląda. E, myślę, że konkurent niby aut kompaktowych, takich choćby jak Honda Civic, Mazda trzy, Skoda Octavia, Toyota Corolla czy Renault Megane, aczkolwiek to jest sedan i tak naprawdę sedany w Europie czy w Polsce nie zdobyły rynku. Kojarzy się to właśnie z tanimi jakimiś markami i I dla mnie Hyundai Elantra też takim autem jest, chociaż de facto te ceny są kosmiczne tych aut. Za chwilę powiemy o cenach. Samochód może się podobać, bo z wyglądu ma dosyć ostre linie, charakterystyczne reflektory, przednie, tylne lampy, wnętrze jest dosyć dobrze wyposażone. W różnych wersjach oczywiście różnie to wyglądało. Były bogate wersje wyposażenia, jak i tak, jak i te, także biedniejsze. Co do silnika, no to jeden sześć M P I, sto dwadzieścia trzy konie. Właściwie to tyle można o nim powiedzieć. Wersja z manualną skrzynią sześciobiegową i C V T, jeżeli chcemy. Ja miałem chyba raz czy dwa do czynienia z takim autem gdzieś tam na sprawdzaniu aut przed kupnem. Auto całkiem w porządku, chociaż tak jak powiedziałem, duży samochód, aczkolwiek nie wiem, czy wszystkim przypadnie do gustu. Sedany ogólnie nie zdobyły jakiejś popularności u nas w Polsce, tutaj jak i w Europie. Co do zalet tego auta, na pewno <clears throat> spalanie jest dosyć umiarkowane, w okolicach siedmiu do ośmiu litrów, nawet po mieście. Wynika to pewnie z nastaw tak naprawdę też silnika, jak i dwa wtryskiwacze na cylinder też powodują, że ten silnik jest przystosowany do tych najnowszych norm emisji spalin. Na trasie oczywiście będzie to mniej, w mieście więcej. Tutaj dosyć dobre wyposażenie w środku, aczkolwiek tutaj też to zależy od wersji. Co do wad, no to sedan. Tutaj dużo użytkowników narzeka na wybór wersji nadwoziowej, no ale jak nie chce sedana, no to nikt nie każe kupować Elantry, tylko może kupić Hyundai'a i trzydzieści, tam ma kombi hatchbacka. Tutaj dosyć też przestronne wnętrze w środku. Jak tak oglądam, dosyć wygodne fotele. E, aczkolwiek co do wygody tych foteli we wszystkich samochodach to są opinie podzielone. E, tak naprawdę to wszystko <laughs> zależy od tego, czy, jakie mamy upodobania, powiedzmy, czy chcemy fotele twarde, miękkie, czy z boczkami, czy nie. Jakie jesteśmy postury, to wszystko. Ja już ogólnie testów samochodów też nie oglądam, gdzieś nagram na pewno odcinek o tym, że dla mnie testy samochodów są w ogóle niewiarygodne, dlatego że w jednym, oczywiście jakieś tam przedstawiające dane techniczne czy coś, no to jeszcze powiedzmy, ale w jednym teście gość pisze, że na przykład wyciszenie jest dobre, w drugim, że nie jest dobre, w trzecim, że takie sobie, że fotel jest wygodny, w drugim teście, że fotel jest niewygodny. Także to jest jakieś kuriozum też. Gdzieś to na pewno nagram też odcinek o tych testach samochodowych, czy to w gazetach. W gazetach już nie, bo to wszystko do internetu i tak poszło. Co do typowych usterek, na pewno trzeba zwrócić uwagę, jak we wszystkich azjatyckich gdzieś tam samochodów, na rdzę, konserwację podwozia, jeżeli kupujemy kilkoletni samochód, w jakim on jest stanie. No tutaj Hyundai, Kia to różnie to wygląda, w zależności też chyba jak ktoś tym autem jeździł przez te lata wcześniejsze. Na pewno trzeba zwrócić uwagę, że w skrzyni manualnej dosyć szybko może ulec zużyciu sprzęgło. Zdarzają się też problemy z elektroniką, z czujnikami, różnym systemem multimedialnym. To wszystko, jak każde nowoczesne auto, elektronikę trzeba dosyć dokładnie sprawdzić, diagnostykę komputerową zrobić. Ogólnie samochód ja bym nazwał, że to jest taki przeciętniak, gdzieś tam nie wyróżniający się specjalnie na tle konkurencji, no chyba poza może wielkością tego samochodu, bo to jest taki samochód właściwie, który aspiruje na, do jakiegoś większego sedana powyżej segmentu C, a w rzeczywistości gdzieś tam to, tego uznania nie zdobył według mnie. Co do sytuacji rynkowej, to ona jest też dosyć ciekawa. Nie, nie wiem, czy nawet nie nowych już samochodów widzę, że nie, nie dostaniemy, aczkolwiek nie, nie, nie ma nowych. Bo ja tutaj <clears throat> sprawdzam teraz ogłoszenia. Gdzieś tam najtańsze egzemplarze zaczynają się od sześćdziesięciu, siedemdziesięciu tysięcy mniej więcej. Powiem szczerze, że jest to duża cena jak na, jak na auto jeszcze, jeżeli ono jest w manualu, to już w ogóle najtańsza automatyczna skrzynia, z tego co widzę, kosztuje siedemdziesiąt. Tu jakiś się pojawia, ale czy to jest... Nie, to jakieś uszkodzone auto chyba. Z automatem najtańszy. Tak, to jakiś... Nie wiem, o co tu chodzi tutaj, ale jakieś po szkodach w okolicach siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć tysięcy gdzieś tam z automatem. A najdroższe egzemplarze to są najmłodsze z poprzedniego roku. Gdzieś tam demówki to są najprawdopodobniej. sto dwadzieścia tysięcy kosztuje. Nie, no to jest według mnie chora cena za sedana właściwie budżetowego segmentu C.
I z automatem oczywiście, ale to i tak cena jest przesadzona według mnie. Może przez to te, tych samochodów, z tego co widzę, nowe nie są wystawione, aczkolwiek ciekawe, czy na stronie Hyundai'a w ogóle można kupić taki samochód, ale chyba nie, z tego co widzę, chociaż nie, nie, nie ma w ofercie z tego co widzę. Dobra, podsumowując, no, sedan na pewno się wyróżnia wielkością, długością samochodu. Jeden silnik dostępny, jedna skrzynia, manual lub C V T. Samochód dosyć bezawaryjny, aczkolwiek nie zdobył jakiejś super popularności tutaj na rynku polskim czy europejskim. Także pozdrawiam. Do usłyszenia do następnego odcinka. Subskrybujcie kanał Auto Krytyk.